Zaczynamy dzisiaj, chcę Wam pokazać um, początek ustawień. Później w kolejnych nagraniach będę Was prowadziła przez e, prawie wszystkie ustawienia. Więc o czym mówię? Włączamy aparat. Ok, przechodzimy, wciskamy nasze menu. Ok, jesteśmy w menu i mamy w tym momencie pierwsze ustawienie na naszym, na naszym e, aparacie. Jest to cała sekwencja ustawień wynikających bezpośrednio jak gdyby z, z e, bezpośredniego ustawiania w samym aparacie. Późniejsze są bardziej wysublimowane lub dotyczą czego innego, ale zajmiemy się e, tak naprawdę te pierwsze mają, e, te na czerwono mają właściwie przeznaczenie z optyką, czy odnoszą się do optyki aparatu. I wejdźmy w pierwsze ustawienie, które będzie ustawieniem wielkości i rodzaju zdjęć, jakie są robione. I chcę Wam powiedzieć o czymś, co <clears throat> może budzić wiele kontrowersji lub wiele pytań, a mianowicie jak ustawić na, na, jaka, na produkcję jakiej, jakich zdjęć, czy zdjęcia w formie RAW, czyli po angielsku RAW to jest surowe, surowe, ja zrobię później takie porównanie troszeczkę do <laughs> mięsa, czy też w J P G-ach. I jest wiele kontrowersji, wiele jest tyle samo zwolenników robienia zdjęć w RAW i, i ile, ile w J P G-ach. Zdania są podzielone. Ja myślę, że zrobię osobne nagranie, żeby pokazać Wam bardzo w jasny sposób, bardzo zrozumiały sposób tak naprawdę na czym polega różnica pomiędzy zdjęciami RAW, ja wymawiam to po angielsku, czyli RAW, i J P G-ami. Pokażę Wam plusy i minusy obydwu, obydwu ustawień i chyba troszeczkę rozwieję taką mitologię lub mit o wyższości RAW nad J P G-ami lub o tym, że kto robi zdjęcia w RAW, ten jest lepszym, lepszym fotografem. E, troszeczkę to tak nie jest, ale do rzeczy. Ok. I tutaj mamy możliwość ustawień e, następujących. Tak jak widzicie, mamy w RAW, możemy mieć minus, czyli nie ustawiamy w RAW, nie będziemy, nasz aparat nie będzie robił w wersji surowej e, zdjęć. Potem możemy sobie tutaj nastawić, wejść i zrobić, że będziemy mieli w RAW albo tak zwane C RAW, co znaczy po prostu C jako compress, czyli troszeczkę jak gdyby mniejsza ilość pikseli w tym, e, w tym zdjęciu o formacie RAW.
e, będzie widoczna. C to mamy tutaj od compress i potem mamy tutaj J P G. Możemy mieć tylko w RAW, na przykład w pełnej, w pełnej ilości pikseli przypadającej na jedno zdjęcie, albo w mm, skompresowanej. Tudzież możemy, e, m, <clears throat> ustawić sobie, e, na przykład, że w J P G-ach nie chcemy, ale również to, co możemy zrobić, ja w tej chwili przesuwam kursor, żeby, żeby przesuwać kursorem, poruszam, e, tym kółkiem, który jest przy przycisku, przy przycisku tutaj u góry, przy przycisku, e, przy przycisku, e, migawki, żeby Wam nie zasłaniać ekranu. E, <clears throat> natomiast, e, czyli tak, mogę mieć ustawione na RAW na przykład, tak? Tutaj górnym kurkiem, tak pokazuje nam tu kółeczko, to korzystajmy z niego i sobie przechodzimy w różne ustawienia. Albo nic, albo pełen RAW, czyli pełna ilość pikseli przypadająca na, em, dane zdjęcie, albo compress, czyli s-, s-, pom-, ściś-, troszeczkę mniej pikseli po przypadającej na surową wersję zdjęcia. I teraz tutaj mamy, tutaj nam pokazują strzałeczki, że tutaj się będziemy poruszali, e, zmieniając wielkość J P G. Czyli możemy mieć, że nie mamy w ogóle w, w J P G-ach, potwierdzamy przyciśnięciem, ja jeszcze raz w to wejdę, e, że nie będziemy w ogóle robili w J P G-ach, tylko będziemy robili tylko w wersji surowej, w wersji RAW, czyli RAW po angielsku. E, lub też możemy sobie wejść, że mamy J P G, e, large i tutaj nam będzie pokazywało się u góry, że mm, jeśli chodzi, mamy w tej chwili ustawione na k-, skompresowane RAW, czyli troszeczkę zmniejszone, co też będzie nam zajmowało mniej miejsca na, na, e, mm, mm, karcie. Więc, e, przy C RAW, zobaczcie, mamy taką ilo-, taki wymiar tego zdjęcia, sześć tysięcy dwieście czterdzieści na cztery tysiące sto sześćdziesiąt i mamy, a w momencie, kiedy ja bym przeszła teraz tutaj na to ustawienie, to w tym momencie też mam taką samą wielkość. Zobaczcie, tak naprawdę nie zmieniło, tutaj zmieni nam się tylko ilość zdjęć. Przy pełnym RAW, przy pełnej formacie, wszystkich pikselach możliwych, mamy taki wymiar sześć tysięcy dwieście czterdzieści na cztery tysiące sto sześćdziesiąt i mamy dwa tysiące trzydzieści dziewięć zdjęć. Jeżeli przeniesiemy to na skompresowany RAW, tak samo mamy, mamy ten sam wymiar, czyli jak gdyby, e, w pikselach, ale mamy mniejszą ilość zdjęć, y, którą uzyskamy przy tym ustawieniu, czyli tu będziemy mieli dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt osiem zdjęć. E, <clears throat> jeśli chodzi o, o, e, ustawienia J P G-ach. Czyli tak, w RAW mamy, w skompresowanym RAW będziemy mieli taki wymiar w, i w, w, w dużym, w large, dużym, e, J P G-ach będziemy mieli taki wymiar też. I teraz możemy dalej sobie ustawić na przykład, tu będzie ta, to będzie ta sama zasada, jak mamy taką tutaj jak gdyby, nie wiem, drabinkę czy takie schodki, to pokazane nam jest, że troszeczkę mniej będzie, jak gdyby e, zdjęcie w J P G-u przy tej wielkości będzie bardziej skompresowane, jak gdyby troszeczkę mniej J P, e, pikseli będzie w tej, w tej, w tym zdjęciu. Ale nie aż tak dużo, bo zobaczcie, zobaczcie, tutaj mamy przy tej wielkości J P G-a mamy dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt trzy zdjęcia. Jeżeli przejdę na pełną, jeszcze raz pokażę, dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt trzy. Zmieniam na pełen, e, J P G, pełen wymiar, dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt osiem, czyli o czterysta prawie zdjęć jak gdyby mamy mniej, ponieważ wtedy to ustawienie daje nam większą ilość pikseli w formie J P G-a. I tak dalej, i tak dalej. To samo w M. Mamy tutaj wymiar cztery tysiące sto sześćdziesiąt na dwa tysiące siedemset sześćdziesiąt, jeśli chodzi o piksele. I tu mamy taką ilość zdjęć, czyli dwadzieścia sześć, dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt osiem. Ja chcę pokazać Wam jedną rzecz, a mianowicie jak przejdę na mm, bez RAW, czyli nie będę aparat, ustawię, że aparat nie będzie robił zdjęć w RAW. I teraz wrócę tutaj do J P G-ów dużych, czyli największych. W tym momencie mam ten sam maksymalny wymiar, jeśli chodzi o piksele, i mam sześć tysięcy czterysta pięćdziesiąt dziewięć zdjęć. Jeśli przeszłabym na e, troszeczkę mniejszą ilość pikseli, które zdjęcie będzie zawierało, to mam aż prawie e, dziesięć tysięcy zdjęć. E, możli-, oczywiście mówimy tutaj o tym, co ja mam. Ja mam kartę w tym momencie sześćdziesiąt cztery mega, więc jak gdyby też to będzie zależało od waszej karty. I, i tak dalej, i tak dalej. I na tym te ustawienia po-, polegają. Tu nam się będzie zmieniało, e, zmieniał wymiar zdjęcia. E, potwierdzamy, czyli w zależności, czyli tak, RAW ustawiamy za pomocą, e, e, kółeczka u góry tego, który, który jest przy przycisku przepł-, e, m, e, migawki, a te ustawienia, e, poprzez naciskanie kółka tutaj z boku. Ja osobiście robię zdjęcia, e, w tym formacie. Ja nie robię zdjęć w RAW, czyli RAW. Ja robię zdjęcia duże, pełen, pełna ilość pikseli w J P G-ach.
Krótko mówiąc, na początek tylko, żeby tak jak gdyby zainicjować. RAW, nie od parady się na, <laughs> po angielsku znaczy surowe. Ja bym porównała do, pomiędzy różnica RAW a, a, a J P G-iem jest przede wszystkim taka, że RAW nie zawiera żadnych modyfikacji co do koloru, ostrości, tonacji zdjęć, jakie daje ustawienie aparatu. Bo na przykład, jeżeli ja w tym momencie sobie wejdę i zobaczcie tutaj, wejdę sobie <clears throat> w czwarte ustawienia, mam tutaj Picture Style, czyli jak rodzaj zdjęcia. Ja mam ustawione na portrait. Możemy sobie ustawić auto, standard, landscape i różnego rodzaju ustawienia. E, czyli zdjęcie, aparat ustawiony na funkcję robienia zdjęć w J P G-ach dołoży nam do tego J P G-a, do tego zdjęcia w J P G-ach to, co sobie tutaj wybraliśmy, czyli taką tonację, taką barwę, taki klimat, takie, wy-, takie wysublimowane wyostrzenie, cokolwiek te ustawienia nam tutaj dają, to to będzie zawarte w zdjęciu w J P G-u, które, które prze-, przeniesiemy sobie na, na, na komputer. W wersji RAW, czyli RAW, tego nie będzie. Będzie surowe zdjęcie. I jak <clears throat> często s-, są a fotografowie, i to jest też dobra, dobra decyzja, żeby na przykład przy takich bardzo ważnych imprezach, e, gdzie, e, wolimy mieć naprawdę możliwość totalnej ingerencji do zdjęć, nie jesteśmy pewni, co się stanie, żeby robić zdjęcia zarówno w RAW i w J P G-ach. I jak sobie spróbujecie, ustawicie sobie, wrócimy tutaj, wracamy do, do menu, wracamy z powrotem do naszego pierwszego ustawienia. Jakbyście sobie ustawili, jeśli chodzi o RAW, że będziecie robili zdjęcia w RAW i, e, w tej pełnej jakości, pełnej, najmniejszej ilości pomni-, zabranych pikseli, m, w tym przypadku large J P G-ów. I jak porównacie dwa zdjęcia, bo to będzie zawsze to samo zdjęcie w dwóch wersjach będziecie mieli na komputerze, widoczne w RAW i widoczne w J P G-ach, to tak naprawdę zobaczycie, że w J P G-u jest zdjęcie ładniejsze, fajniejsze, peł-, gdzie też możecie dokonywać modyfikacji. Jeżeli stosujecie Photoshop albo Lightroom, to też możecie dokonywać różnego rodzaju modyfikacji, jeżeli macie zdjęcie w J P G-u. Natomiast jeżeli macie w RAW, e, czyli RAW, jeżeli macie w RAW, to wtedy macie surowe, zmielone mięso i teraz w zależności od, e, te, i możecie do tego dodać wszystko, absolutnie wszystko. Natomiast J P E G jest już takim <laughs> kotletem doprawionym w zależności jakie sobie ustawienia wybraliśmy. I teraz jeżeli wyjdziemy sobie tutaj, e, e, do menu, na przykład do tego manualnego, tutaj też mamy funkcję, e, Możemy sobie z tego poziomu ustawić, proszę bardzo, tutaj są e, e, styl zdjęcia i tu mamy różne ustawienia. Możemy sobie zrobić standard, możemy sobie zrobić auto, wtedy e, sam aparat będzie nam dobierał jak gdyby kolorystykę, tonację, barwy i tak dalej, i tak dalej. Portrait e, i tak dalej, i tak dalej. Czyli możemy z dwóch opcji, z dwóch, e, z dwóch, e, w dwóch możliwościach sobie to możemy ustawić. I e, jak gdyby no, zdjęcia small, czyli mamy dokładnie tak jak, tak jak, tak jak ustawienia w, w czy może size, czyli rozmiar taki jak, jak na ciuchach, tak? Large, medium, size, bardzo mały, bardzo mały. Large, troszeczkę mniejszy large, medium, troszeczkę mniejsze medium, small jeden, small troszeczkę mniejsze i zupełnie małe. Więc jak gdyby tutaj będzie nam się zmieniała wymiar tego, tego, tego zdjęcia. I na tym polega, na tym polega ustawienie, ustawienie wielkości, jakości co do formatu danego zdjęcia. Ja robię zdjęcia bez użycia RAW i przy dużym, przy du-, large, jeśli chodzi o J P E G. Powtarzam, ja nie chcę gloryfikować ani jednego, ani drugiego e, formatu RAW czy, czy J P E G, bo są, jest, jest, jak to się mówi, szkoła, e, e, zapomniałam, jak to się mówi, ale są dwie różne szkoły, więc jak gdyby to zależy od, e, od upodobań, od przekonań, ale moim zdaniem e, żaden z tych, e, żaden nie jest lepszy, ani żaden nie jest gorszy. To wynika z różnych, z różnych, e, e, tak jak mówię, z różnych, e, z różnych e, mm, upodobań. Te, te ustawienia możemy również zmieniać, oczywiście jeśli chodzi o wielkość zdjęcia na przykład też możemy sobie zmieniać na, <clears throat> na naszym głównym, głównym ekranie. Jak gdyby ta, te, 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 te ustawienia też są, też są możliwe, żeby, żeby dokonywać, dokonywać zmian. I to bym się z tym, i tutaj mamy, proszę bardzo, tutaj mamy wielkość zdjęcia, czyli wchodzimy i, i znowuż przekazuje, pokazuje nam z jak gdyby z innego, z innego winkla wchodzimy w ustawienia co do jakości, co do mm, rodzaju formatu, w jakim, w jakim robimy, w jakim robimy zdjęcie. Oczywiście ta ilość zdjęć, która tu jest pokazana, zależy oczywiście od wielkości karty, którą, którą, którą używacie. Czyli ile zdjęć zmieści się na karcie. Tutaj w tym kwadraciku, w, tym, w tych, w tych nawiasach widzicie ilość zdjęć, która pozostała do, do zrobienia przy tej wielkości karty, którą akurat ja mam w tym, w tym aparacie. Także tak to w skrócie wygląda, jeśli chodzi o em, jakość zdjęcia.
Mam nadzieję, że przybliżyłam Wam troszeczkę i, i w tej chwili stanie się to dla Was a, prostsze. Powtarzam, nie ma co się podniecać, nie ma co bić piany, nie ma co, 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 co um, kłócić się, czy dyskutować, czy tam przekonywać się na siłę. E, co kto lubi, co komu jest wygodniej, z czym czuje się bezpieczniej. Jest to do wyboru według własnych upodobań, ale również też moim zdaniem według umiejętności czy doświadczenia w po prostu fotografowaniu, bycia fotografem. RAW daje możliwość um, prawie stuprocentowej ingerencji w, w e, poprawę zdjęcia w momencie, kiedy na przykład korzystamy z Photoshopa albo z Lightrooma. Przy J P E G-u takiej pełnej ingerencji nie mamy, ponieważ aparat, który zrobił zdjęcie, jeżeli było tylko na J P E G-u, to i te ustawienia, czyli styl zdjęcia, pamiętacie, portret, krajobraz czy, czy standard, to te zmiany zrobione, narzucone przez ustawienie, jak gdyby są już na stałe. Tych zmian w J P E G-ach nie można odkręcić, nie można odwrócić w Photoshopie. Można dokonywać innych modyfikacji, można narzucać presety albo luty, czyli te takie ubranka, <laughs> nazwijmy to, ale nie można dokonywać tak głębokich zmian, jak gdyby do szpiku i do kości, jak możemy, gdy zdjęcie jest zrobione w RAW, czyli surowe. To to by było na tyle. Dziękuję ślicznie. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam przybliżyłam ustawienia, jeśli chodzi o wielkość i, i format, w jakim te zdjęcia są robione. Dziękuję ślicznie.